Siema, z tej strony Michael, witam Was w kolejnej zapowiedzi, to już dwunasta kolejka. Zaczniemy ją sobie w Częstochowie, gdzie przyjedzie Ostrovia Ostrów, pierwszy bieg o osiemnastej, a transmisja w Eleven Sports jeden. Pierwszy mecz pomiędzy tymi drużynami zakończył się wynikiem trzydzieści do dwudziestu czterech dla Częstochowy. Ten mecz był przerwany po dziewięciu biegach. A teraz przechodzimy już sobie do składów. Na początek oczywiście gospodarze, pod dziewiątką Leon Madsen, dziesiątka to Kacper Woryna, jedenastka Smektała, dwunastka Jonas Jeppesen, trzynastka Fredrik Lindgren, czternastka Mateusz Świdnicki, piętnastka Jakub Miśkowiak. A w składzie gości pod jedynką Oliver Berntzon, pod dwójką Jakub Poczta, trójka Tomasz Gapiński, czwórka Grzegorz Walasek, piątka Chris Holder, szóstka Jakub Krawczyk, siódemka Kacper Grzelak, pod ósemką może się znaleźć Filip Jemland, który wraca po kontuzji. No i myślę, że tutaj faworyt jest tylko jeden. Stawiam na zwycięstwo Włókniarza pięćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech. Zobaczymy jeszcze, jak się spisze Fredrik Lindgren, bo wraca po dwóch kolejkach nieobecności. No ale mimo wszystko no, stawiam na Włókniarz. Drugie spotkanie tej kolejki, czyli G K M Grudziądz kontra Motor Lublin. Pierwszy bieg o dwudziestej trzydzieści, transmisja w Eleven Sports. Pierwsze spotkanie pomiędzy tymi drużynami zakończyło się wynikiem pięćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech dla Motoru Lublin. W składzie G K M-u pod dziewiątką Przemysław Pawlicki, dziesiątka Krzysztof Kasprzak, jedenastka Fredrik Jakobsen, dwunastka zawodnik zastępowany, trzynastka Warduliński, czternastka Kacper Łobodziński, który wraca po kontuzji, piętnastka Kacper Pludra i pod szesnastką będzie Norbert Krakowiak. A w składzie Motoru pod jedynką Mikkel Michelsen, dwójka Maksym Drabik, trójka Jarosław Hampel, czwórka Fraser Bowes, pod piątką zawodnik zastępowany, szóstka Wiktor Lampart, siódemka Mateusz Cierniak i pod ósemką oczywiście powinien znaleźć się Dominik Kubera. No i jeżeli Motor pojedzie tak jak powinien, to stawiam na to, że wygrają te spotkanie czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden, ale niekoniecznie Motor Lublin będzie chciał wygrać to spotkanie. Może być tak, że przegrają specjalnie po to, żeby pomóc, y, Grudziądzowi w tym, y, aby awansować do play-off, ponieważ, y, miałby Motor łatwiej, wypchnęliby wtedy Spartę Wrocław. No zobaczymy, jak to będzie, ale ja myślę raczej, że Motor Lublin pojedzie po prostu normalnie i wygrają to spotkanie. Kolejny mecz tej kolejki odbędzie się w Toruniu, gdzie przyjedzie Stal Gorzów, pierwszy bieg o szesnastej trzydzieści, transmisja w Canal Plus Sport pięć, a pierwsze spotkanie w Gorzowie między tymi drużynami zakończyło się wynikiem czterdzieści siedem do czterdziestu trzech dla Stali. W składzie Apatora Toruń pod dziewiątką Paweł Przedpełski, pod dziesiątką Robert Lambert, jedenastka Jack Holder, dwunastka Z Z K, trzynastka Patryk Dudek, czternastka Denis Zieliński, pod piętnastką Krzysztof Lewandowski. A w składzie gorzowskiej Stali pod jedynką Szymon Woźniak, pod dwójką Anders Thomsen, trójka Martin Vaculik, czwórka Patryk Hansen, piątka Bartosz Zmarzlik, szóstka Oskar Paluch, pod siódemką Jakub Stojanowski, pod ósemką spodziewam się Wiktora Jasińskiego.
No i moim zdaniem będzie to najciekawsze spotkanie tej kolejki. Bardzo dwie wyrównane drużyny. Walka powinna toczyć się do samego końca w tym spotkaniu. I też tutaj jeszcze dochodzi walka o bonus. Moim zdaniem to spotkanie wygra Stal Gorzów minimalnie, ale jednak wygra. I w tej sytuacji również zgarną bonus i wpiszą sobie trzy punkty do ligowej tabeli. A teraz ostatnie spotkanie tej kolejki, czyli Unia Leszno kontra Sparta Wrocław. Można powiedzieć, że to już jest taki żużlowy klasyczek. Pierwszy bieg o dziewiętnastej piętnaście, transmisja w Canal Plus Sport pięć. A w pierwszym spotkaniu we Wrocławiu Unia Leszno wygrała czterdzieści sześć do czterdziestu czterech. Teraz przejdziemy sobie do składu gospodarzy, a w nim pod dziewiątką Jason Doyle, dziesiątka Piotr Pawlicki, pod jedenastką Dawid Bellego, dwunastka Jaimon Lindsay, trzynastka Janusz Kołodziej, czternastka Antoni Mencel, piętnastka Damian Ratajczak. I życzę tutaj szybkiego powrotu do zdrowia Hubertowi Jabłońskiemu, który ma niestety kontuzję obojczyka. A teraz przechodzimy do składu gości. Pod jedynką Gleb Czugunow, dwójka Mateusz Panicz, trójka Taiwo Finden, pod czwórką Z Z K, piątka Maciej Janowski, szóstka Bartłomiej Kowalski, pod siódemką Michał Curzytek. W tym spotkaniu najprawdopodobniej jeszcze nie wystąpi Dan Bewley. Myślę, że w tym spotkaniu mniej więcej do połowy zawodów może być wynik wyrównany, ale potem gospodarze odskoczą trochę i wygrają ostatecznie czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden. No i z tej kolejki to by chyba było wszystko. Dziękuję za oglądanie, zapraszam Was jeszcze do opisu i teraz będę się już z Wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!